Różni przeciwnicy danych ugrupowań politycznych wymyślają nazwy dla ich zwolenników w celu ośmieszenia ich. Najsłynniejsze to chyba kuce czy mohery, zwłaszcza ci pierwsi jako zwolennicy Korwina są bardzo memiczni z uwagi na jego obecność w internecie. Od pewnego czasu kucom wyrasta poważna konkurencyjna grupa po lewej stronie, czyli Julki z Twittera. Od pewnego czasu określenie te stało się bardzo popularne i używane wprost mainstreamowo w celu wyśmiewania osób o lewicowych poglądach na świat. Ale skąd się to wzięło? O co w tym chodzi i czemu teraz ludzie zgłaszają Julkę z Twittera na młodzieżowe słowo roku dwa tysiące dwudziestego? Przyjrzyjmy się temu. Niestety będzie tu mocno politycznie, ale nie da się w tym przypadku inaczej i postaram się obrazić każdego, żeby nikt nie czuł się urażony. Mam nadzieję, że to ma jakiś sens. W nomenklaturze memowej poszczególne imiona oznaczają dany stereotyp. Słysząc imiona takie jak Janusz, Grażyna, Seba, Karyna, Piotr, wszyscy doskonale wiemy, o kogo chodzi. W połowie roku dwa tysiące dziewiętnastego środowiska redpillowe oraz blackpillowe wylansowały nowe stereotypowe postaci, jakimi okazały się być Julki oraz Oskarki. Wspominałem o tym temacie w odcinku o czadach, polecam sobie zobaczyć. Mówię o tym, ponieważ Julka oraz Julka z Twittera to nie jest ta sama memiczna osoba. Julka to stereotypowa licealistka lub studentka, fajna laska lubiąca imprezować, podróżować, ustawiać się na oglądanie Netflixa z Oskarkami. Jej postać nie jest zbyt mocno wiązana z polityką, raczej ma to wszystko w dupie, dlatego mimo podobieństwa z nazwy tych obu memów nie możemy stawiać między nimi znaku równości. Tak samo jak mamy krzesło i krzesło elektryczne, albo premiera i premiera. Imię Julka powtarza się tu ze względu na statystykę oraz że obydwa memy odnoszą się do nastolatek i młodych kobiet. Julia to najczęściej nadawane imię dla dziewczynek w latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące dwunastego, więc spotykając przeciętną nastolatkę i chcąc odgadnąć jej imię, mamy jakieś pięć procent szans, że będzie to Julka. Tak, policzyłem to, nie dziękujcie. Okej, wracajmy do historii. Po tym jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku Julka była synonimem crusha Anonka ze szkolnych lat, w dwa tysiące dwudziestym poszło to w trochę innym kierunku. W maju tego roku miał miejsce incydent, o którym wszyscy chyba dobrze wiemy. W U S A zabity przez policjantów został George Floyd. Nie chcę tutaj wchodzić w spory, na ile interwencja policji była słuszna i czy zachowali się profesjonalnie. Faktem jest natomiast, że Amerykanie mają dosyć spory problem społeczny, który objawia się napięciami, rasizmem z obydwu stron, co dodatkowo podsycane jest przez media, polityków, dostęp do broni, powszechną przestępczość i to wszystko zdecydowanie nie poprawia ich sytuacji. W każdym razie akcja ta wywołała ogromne protesty w całym kraju, które miejscami spokojowych przemarszów zmieniały się w patologiczne rozróby i jeden wielki burdel, zginęło kilkanaście osób.
Ruch Życie Czarnych ma znaczenie, zajmujący się rasizmem, tworzył dosyć dziwne happeningi, na przykład masowe klękanie i przepraszanie za to, co ich biali przodkowie robili kiedyś. I w sumie nie chcę się tu śmiać czy cisnąć po Amerykanach, którzy to robili, bo w końcu faktycznie sprowadzali kiedyś niewolników, a długi czas potem traktowali czarnych jako obywateli drugiej kategorii, ale zgodnie ze słowami z piosenki Rammsteina, że wszyscy żyjemy w Ameryce, okazało się, że ten problem społeczny stał się numerem jeden na całym świecie, również w Polsce. I internet obiegły nagrania, jak nieduże grupy polskich nastolatek kładą się plackiem na ziemi, przepraszając Afroamerykanów, gdzie tak jakby było to dosyć dziwne, bo kontrowersje z Floydem nie mają żadnego połączenia z Polską i większość osób zastanawia się jednak, za co my mielibyśmy kogokolwiek przepraszać. Kuce oraz inne bardziej konserwatywne środowiska kręciły sobie bekę z takiego zachowania tych dziewczyn i zaczęli przywoływać coraz więcej ich wypowiedzi czy filmików, na przykład jak płaczą na swoich stories na Instagramie, bo ochroniarz ambasady amerykańskiej nie pozwolił im zostawić kwiatka pod płotem. I tutaj odwiedzamy Twittera. Stronkę, którą znamy chyba wszyscy, ale nie oszukujmy się, mało ktoś z nas ma tam konto. Ja na przykład jako fame z YouTube'a nie mam. Twitter jest bardzo popularny za granicą, w Polsce jest kojarzony niemal wyłącznie z polityką. Profile w tym serwisie posiadają politycy, dziennikarze oraz rozmaite trolle z obydwu stron barykady, jeden głupszy od drugiego. Oczywiście, zanim ktoś zacznie mnie tu wyjaśniać, to tak. Na polskim Twitterze ludzie piszą również o sporcie, grach czy filmach, ale nie oszukujmy się. To polityka zdominowała naszą wersję tego serwisu. Istnieje również druga strona polskiego Twittera, jaką okazały się być konta nastolatek, przede wszystkim fanek K-popu i innych chińskich muzyczek. Historię o tym przedstawia Lorenson jeden osiem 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 w swoim tekście o Julkach. Chętnych zapraszam do zapoznania się z tym. W celu obśmiania wspominanych poglądów ludzie i wykopki zaczęli wyciągać na światło dzienne najdziwniejsze teksty nastolatek z Twittera, które serio są zlepkiem mało zrozumiałych zdań, gdzie mieszają się emoji, bluzgi, język polski z angielskim, a także sporo ciekawych słówek, na przykład osoby heteroseksualne są nazywane cisami. Wygląda to czasem tak, że bardzo chciałyby mieć takie problemy jak osoby ze Stanów Zjednoczonych, które obserwują, więc wyszukują rzeczy, o które mogą się oburzać. I tak zaczęły porównywać słowo murzyn z N-word, co wydaje się być niezrozumieniem tematu i tego, jak potężnie negatywnie nacechowane jest to słówko na N, którego nawet ja specjalnie na YouTube nie mogę wymawiać. Same zaczęły zresztą pisać M-word, chociaż powinny raczej M-słowo, no bo to chodzi o murzyna, polskie słowo, ale tak jak mówiłem, porozumiewają się one rasowym polgliszem. Julka z Twittera jest również osobą jawnie wyśmiewającą kościół, religię, ale sama wierzy w tarota, astrologię, wróżenie fusów, czy tam z konserw rybnych, czy z czego się wróży i tego typu tałatajstwa.
Kiedy kurwa zgolisz brodę?
Ty słuchaj, śmieciu.
Są one właśnie tak mocno kontrastowe, z jednej strony walczą o równouprawnienie i tolerancję, a z drugiej nienawidzą białych chłopów. Z jednej strony uważają, że czarny humor o płodach czy papaju jest zajebiście śmieszny, gdzie ja przyznaję im rację, ale już żarciki o B L M czy gejach to przesada i robią się wściekłe. Idąc wzorem braci z dzielni, zgodnie je policję i wyrażają pogardę dla niej, aczkolwiek nie używają prawilnych tekstów jak J P czy H W D P Straży Miejskiej, ale trzymają się amerykańskiego slangu. Głupoty takie jak Dzień Chłopaka działają na nie jak płachta na byka. Mają również lewicowe poglądy gospodarcze, socjalistyczne czy czasem niemal komunistyczne, co jest śmieszne biorąc pod uwagę powiadomienia pod ich tweetami, że wysłano z iPhone'a, gdzie no Apple jest wprost mocarnym przykładem czystego kapitalizmu. Jakby miały Xiaomi, ja bym się nie śmiał. W sierpniu po aresztowaniu Margota pojawiły się manifestacje ruchów L G B T, w których bardzo chętnie brało udział mnóstwo osób i wtedy po raz pierwszy prawdziwe Julki z Twittera pojawiły się na ulicy. Nasze społeczeństwo zaczęło się pod tym względem mocno polaryzować, a filmik jak jakiś polski cosplay oddziału Lannisterów rozdaje ulotki szkalujące homoseksualistów, a podczas tego grupka niecodziennie ubranych nastolatek w kolorowych włosach na nich szczeka, nazwałbym Polską w pigułce roku dwa tysiące dwudziestego. Niestety, jak zdarza się z każdą grupką, która staje się memem, tak jak na przykład matki czy kierowcy tirów, szybko trolle wkradły się w szeregi Julek i w sumie teraz ciężko stwierdzić, które tweety są prawdziwe, a które były robione dla beki, żeby je wyśmiać. Aż nadeszła sytuacja, którą dobrze znamy. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji, gdzie kilkaset tysięcy, a być może i kilka milionów ludzi w skali całego kraju wyszło na ulicę, by przeciwko temu zaprotestować, a jak również zaprotestować przeciwko rządowi. Naturalnie Julki z Twittera opowiedziały się tu po wiadomej stronie, eskalując konflikt bardzo mocno. I niestety z dosyć zabawnych memów i kręcenia sobie z nich beki, strona rządowa i przeciwnicy protestów chętnie przyczynili się do dalszego rozpowszechniania głupot, jakie te dziewczyny wypisują na Twitterze, żeby jasno pokazać, że wychodząc na ulicę i protestując, masz te same poglądy co one, oraz że każda kobieta protestująca jest tak samo głupia jak twitterowe Julki, a każdy chłop tam to białorycerz. Muszę tu oddać uczestnikom protestów to, że serio sporo haseł, które powymyślali, było śmiesznych i memicznych i to propsuje, że takie teksty przeważały, a nie jakieś raki rodem z soku z buraka czy innych stronek dla Januszy. Już teraz określenie Julka z Twittera przeszło do mainstreamu i zaczęło być używane w wywiadach z politykami.
No, szczególnie jest dużo tak zwanych młodych Julek z Twittera, młodych kobiet, które chyba są jakoś zauroczone tymi hasłami w ich imieniu.
A to tylko batem rozgonić i tyle, nie ma co się przejmować.
Zasada dziel i rządź w tym przypadku sprawdza się zdecydowanie aż nadto. Należy pamiętać przede wszystkim o tym, że Julki z Twittera to memy, tak samo jak wspominane kuce czy mohery i nie możemy na ich podstawie klasyfikować wszystkich ludzi, bo szybko my też zostaniemy zaszufladkowani jako jakieś oszołomy.
But you know, I learned
To taka lekcja na koniec. Do widzenia Państwu.
Nie wiem, nie wiem, co taki boomer. Nie wiem, nie wiem, co taki boomer. Nie wiem, nie wiem, co taki boomer. Ja, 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 ja.